Cześć wszystkim, witajcie w nowym filmie. Dziś zapraszam Was, nie, to nie będą porządki w mojej szafie, to będzie 15 rzeczy, które są podstawą mojej garderoby, rzeczy, w których chodzę bardzo często, regularnie. Więc pierwszą rzecz, którą zdecydowałam się, że Wam pokażę, taka podstawa mojej garderoby, ramoneska. Tutaj pod spodem mam jeszcze koszulkę, ale powiedzmy, że jej nie ma. Ramoneska, którą kupiłam na jakiejś chińskiej stronce. Ona kosztowała jakieś około 30 dolarów, czyli powiedzmy, że jakieś 120 zł. I uważam, że to był mega trafiony zakup. Naprawdę jestem z niej bardzo zadowolona. Jest uniwersalna, no wiecie, ramoneska praktycznie pasuje do wszystkiego. Następna rzecz, podstawa mojej garderoby, to sukienka. Tą sukienkę kupiłam w Mohito. Ona kosztowała jakieś 200 zł, ale wiem, że wtedy korzystałam z jakiejś promocji, jakieś rabaty tam były. Kupiłam ją troszeczkę taniej, może 150 zł, nie pamiętam, nie mam pojęcia, nawet nie chcę się zastanawiać. Jest to bardzo trafiony zakup. Początkowo chodziłam w niej tylko na jakieś większe okazje, a później doszłam do wniosku, że tak naprawdę mogę ją zestawić razem z ramoneską i też będzie wyglądać bardzo fajnie i wcale nie jakoś zbyt mocno elegancko. Mogę ją nosić na co dzień, naprawdę jest rewelacyjna. W ogóle ma bardzo ładne detale tutaj na łańcuszku, ma serduszko, jest super, jest bardzo dobrze wykonana i uważam, że no, sukienka to jest taka rzecz, która fajnie, żeby w tej szafie taką podstawą była. Następne rzeczy to dwie koszulki, czarna i biała. Czarna jest cała czarna, ona jest tutaj w serek wycięta. Natomiast białej koszulki tak naprawdę nie mam takiej totalnie białej. Ona jest taka szeroka, oversize'owa i bardzo dobrze wygląda włożona do jeansów. Bardzo dobrze się w niej czuję i jak jeszcze mam założoną ramoneskę, zaraz Wam spróbuję to jakoś pokazać, to wygląda w to świetnie i przede wszystkim ja się świetnie w tym czuję i chodzę w tych rzeczach regularnie. W tej koszulce bardzo często chodzę z Bonprix. Kolejna podstawa mojej garderoby, jasne jeansy z wysokim stanem, one mi się świetnie sprawdzają i kosztowały mnie, one są z H&M-u, ale kosztowały mnie tylko złotówkę, ponieważ kupiłam je w lumpeksie. Już Wam pokazywałam ostatnio w filmie, w którym mówiłam o samych hitach z lumpeksa, więc to są takie jeansy. Spódniczka. Jak już pokazałam jedną sukienkę, to pomyślałam sobie, że kolejną taką kobiecą odsłoną powinna być spódniczka. Myślałam, żeby pokazać Wam czarną, ale pokazuję Wam tą, bo jak spódniczka to lato, to jasne kolory, mimo że czarną też bardzo lubię, ale chciałam się zdecydować na jedną, więc taka spódniczka, ona jest z kropa. No i ta spódniczka również pasuje do ramoneski, do tej koszulki, do czarnej koszulki, więc bardzo fajnie jak pokazuję Wam jeden element, to zależy mi, żeby on właśnie pasował z kilkoma innymi rzeczami z mojej szafy. Następnie mam tutaj białą koszulę, bo pomyślałam sobie, jeżeli pokazuję podstawę, no to powinnam pokazać też coś, co w przypadku, kiedy muszę ubrać się w miarę jakoś tak bardziej elegancko, to dobrze byłoby coś w tym stylu mieć. To jest taka biała koszula, którą zazwyczaj wkładam do spodni, mogę ją włożyć do jeansów. Nie pokażę Wam dzisiaj czarnych spodni, ponieważ aktualnie takich nie posiadam, ale uważam, że taka łamana elegancja, jeansy z taką koszulą, powiedzmy plus jeszcze ta ramoneska, wygląda w miarę ok. Następnie sweterek. Ja już jakiś czas temu myślałam, żeby się go pozbyć, kupiony w lumpeksie, chyba za 7 zł, około tej wartości. I jednak zdecydowałam, że przez to, że on tutaj jest już taki rozciągnięty, ja go noszę tak, że jedno ramię jest odkryte albo dwa ramiona. Bardzo dobrze się w nim czuję, świetnie znowu pasuje z jeansami i do tego też ramoneska, więc jak jest chłodniej, to można tak sobie to fajnie zestawić. Myślałam, żeby pokazać Wam białe, ale <laughs> szczerze powiedziawszy mam je schowane, ponieważ teraz mam takie zestawienie tutaj jesienne, a te letnie ubrania są schowane, więc nie chciałam się wyciągać, ale pomyślałam, że jasne są jakby trochę takim odpowiednikiem tych białych spodni, więc takie białe spodnie z Orseya, oj, one na pewno mają już 7 lat. Również pasują do wszystkiego. Staram się, ja bardzo lubię czarny kolor, ale staram się nie szaleć za bardzo z tą czernią, żeby wszystko w mojej szafie nie było czarne, bo w pewnym momencie tak się zagalopowałam, że bardzo dużo czarnych rzeczy nakupowałam sobie. Nie o to chodzi, żeby szafa była cała czarna, więc staram się w jasnych rzeczach również gustować. No tutaj ciemne rzeczy Wam teraz pokażę. Kombinezon Bonprix, rewelacyjny, z takim rozcięciem na plecach. Długie tutaj nogawki, tutaj jest taki pasek. Bardzo fajny strój, po prostu zakładacie i już jesteście ubrane, nie trzeba myśleć, jakie spodnie do tej bluzki pasują albo jaka bluzka do tych spodni, więc bardzo fajna opcja. Uwielbiam go, noszę w miarę regularnie, bo zakładam go też na jakieś zwykłe spotkania. Jak mam ochotę go założyć, to po prostu go zakładam. Ostatni sweterek, bo pokazałam Wam ten szary. No to jeszcze mam tutaj taki czarny. On ma taką piękną koronkę. Dostałam go od przyjaciółki na prezent. Bardzo trafiony prezent, naprawdę uwielbiam takie koronki, świetnie to wygląda. No to jakby ubrania już mamy odhaczone. Pokazałam Wam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ubrań.
12. rzecz to jest komin. Bardzo często zakładam, jak jest... Aha, dobra, będzie jeszcze jedna rzecz, którą bardzo często zakładam, jak gdzieś tam wychodzę i wieje wiatr, to lubię sobie mieć taki komin na szyi. Ja ogółem jak jest zimno, to lubię się grubo ubrać, bo jestem zmarzluchem i nie lubię, jak mi wieje po szyi. To mówiłam, że to jest 12. rzecz. Jeszcze pomyślałam sobie, pokażę jeszcze płaszcz z Mohito. Nawet kilka tych rzeczy z tego Mohito mam, mimo że lata tam nie kupowałam, chyba z kilka ładnych lat nic nie kupiłam w Mohito. Po prostu kiedyś jakieś takie rzeczy mi się udało trafić i teraz je mam. To jest szary płaszcz, nie zakrywa kolana. Kolano jest odkryte, taki elegancki, jak jest chłodno, to myślę, że to jest super opcja, żeby sobie coś takiego założyć, bo ramoneska może nie wystarczyć. I jeszcze ostatnie trzy rzeczy, które Wam pokażę, to buty. Takie buciki z CCC. Jestem zaskoczona, bo powiem Wam, że miałam taki czas. Buty, które kupowałam na zimę, co roku reklamowane, zwrot pieniędzy albo wymiana, non-stop coś się z nimi działo. Zazwyczaj tutaj od środka pękała skóra i czy tam tworzywo skóropodobne i były reklamowane. A te mam już chyba trzeci rok, bardzo dobrze się spisują. I to oczywiście są buty na taki chłodniejszy czas. Buty sportowe, New Balance, niebieskie. Mam je chyba rok. Lubię w nich chodzić, na początku strasznie mnie cisły i wręcz czasami czułam, że tracę krążenie, ale już się trochę rozeszły, więc teraz już jest wszystko w porządku, chociaż początki były trudne. Do jeansów bardzo dobrze pasują, do jeansów, do spodni. Sandałki, no bo jeżeli mamy sukienkę, no to takie sandałki fajnie wyglądają. Są na koturnie. Nie chciałam Wam pokazywać żadnych szpilek, bo szpilki raczej tak noszę bardziej okazyjnie, powiedzmy, te są wygodniejsze, więc stawiam na wygodę i buty z CCC kupione za jedyne, jak dobrze pamiętam, udało mi się wyhaczyć taką promocję i to było 20 zł. Nie ma tutaj jakby szpilki, ale i tak mamy koturnę, więc ta noga jest wydłużona i wygląda się smuklej. No i dobrze, moi kochani, jak dobrze policzyłam, to pokazałam Wam 16 rzeczy, które są podstawą mojej garderoby. Nie jest to 15, ale jest 16. I to są takie rzeczy, które zdecydowanie kupiłabym ponownie, które bardzo lubię nosić, które bardzo mi się dobrze sprawdzają i wcale nie trzeba mieć więcej ubrań. Jak już macie taką bazę, to potem tylko jakieś małe elementy dokupić sobie i to wystarczy, więc naprawdę nie potrzeba mieć olbrzymiej szafy. Fajnie jest mieć mniejszą szafę kapsułową, żeby łatwiej było skompletować, zestawić ze sobą ubrania, łatwiej było się rano ubrać i przede wszystkim, żeby nie kupować non-stop nowych ubrań, bo przez to bardzo mocno napędzamy rynek, a jest w lumpeksach dużo Ubrań, które naprawdę można kupić za grosze, za złotóweczkę te dżinsy, więc cały czas będę powtarzać, że można się dobrze ubrać w lumpeksie i nie trzeba wydawać majątku, żeby dobrze wyglądać. Moi kochani, jeżeli Wam się podobało, zachęcam Was do lajkowania, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał, no i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!